Let's go.
Wow. Almost a little eerie.
Let's do it. Let's carry on and get us some treasure.
What kind of monster do you think the statue represents?
I hardly think that's relevant.
Oh, oh.
Ah!
Ivo?
Hmm?
It's dark. I'm not really good with the dark.
Then you should sort out some light. I can't help at the moment.
Hmm, okay.
Tak, znaleźliśmy się w jakimś dziwnym miejscu. Wcześniej dowiedzieliśmy się, nawet chyba wiedzieliśmy to bez tej animacji, że Nate jest niereformowalny i dba bardziej o własny tyłek niż o swoich towarzyszy.
Ah, something hard, wooden, bones maybe?
Teraz spróbujmy właśnie rozświetlić to miejsce.
Living skeletons that...
Perhaps it's just simply wood.
Hmm, or, or, or that.
Podobną zagadkę mieliśmy między innymi w Black Mirror dwa. No, musimy próbować macać, co gdzie się znajduje. Może coś użytecznego znajdziemy.
Something cold, made of metal, I think. Like a sphere with round protrusions. Some part of this thing are made of glass, it seems.
To zabierz to coś.
It's quite heavy, but it's hollow. There's an opening on one side, so it's a kind of container.
Pojemnik, dobra. No i kolejne elementy interaktywne, które możemy dotykać. Zbadaj nicość, o ile nicość można jakoś zbadać.
Wow, ah, a dried up corpse. Its skin is like paper and it, it's a box.
Tak. Bogata wyobraźnia Wilbura kolejny raz dała znać o sobie.
Got it!
Otwieramy pudełko.
Hmm, the box is full of little packages. And the packages are full of dried square things. Feels like cubes of dried grass. It smells a bit like it did in Seastone, like sea ocean. It's so familiar. Hmm. I know what they are. Dried jelly glowfish. Jelly glowfish are always shipped dried in small boxes.
Did you just lick the jelly glowfish?
Uh, no.
Then how do you know what jelly glowfish taste like?
Well, that's my business.
<laughs> Tak, Wilbur polizał świecącą meduzę.
I should have put some liquid in the container first.
Dobra, musimy napełnić pojemnik jakimś płynem. Pomacajmy więc tutaj.
Hmm, something liquid, yeah? I'd love to be able to say it's water, but it stinks horribly.
No ale jakiś płyn, więc napełnijmy nim pojemnik.
I filled the container with that stinky liquid.
I oczywiście wkładamy do pojemnika świecącą meduzę, którą wcześniej Wilbur polizał. Suszoną meduzę nawet.
I'll put the container down here and put a jelly glowfish in it.
Kilka meduz nawet.
Uh, Ivo?
Yeah?
I don't think that was a passage.
You don't say. <laughs> Good work.
Uh, I think we should get out of here. Fast.
Not without us getting what we came for.
Lokacja jest przede wszystkim ładna.
You mean...
Absolutely. The artifact of divine fate. It isn't just being guarded by the monster, it's in the monster. Let's get it.
I co więcej, widać było na niej skrzynię w tej lokacji, być może z artefaktem.
A lovely suitcase filled with all sorts of expensive clothes. Lace, silk, long johns, only the best.
No tak, teraz jest zimowa pora, więc zwłaszcza kalesony by się przydały. Wilbur mógłby sobie zabrać takie.
These clothes don't fit me. Too bad, really, because sometimes it gets a touch breezy under my mage robes.
No i fajne jest to, że każdy inaczej postrzega, każda z tych dwóch postaci tym razem te elementy interaktywne, które można stąd zabrać, powiedzmy. Jeszcze jakiś kostium do nurkowania.
I know what these are. They let you breathe underwater. Grandad used to use these while fastening bombs to the bottom of orc ships. Unfortunately, the fuses kept going out.
Tak, dziadek to, dziadek Wilbura to taki MacGyver, który wszystko potrafi użyć i zrobić z, z tego coś użytecznego, użytecznego bądź mniej użytecznego. Taki trochę mniej skuteczny MacGyver.
Hmm, maybe I could use the barrel as a boat, but I'd still need a paddle. I can hardly row with my hands.
A nie masz wiosła, kolego? Nie masz. Dobra, no to skoro nie masz wiosła, to należałoby takie wiosło znaleźć. Um, mm, a może teraz przełączmy się na Iwo. Iwo też nic nie ma. Czyli Iwo będzie musiała chyba skombinować to wiosło, żeby Wilbur się przeprawił na drugą stronę.
A suitcase with human clothes. Too fine to be an adventurer's. Perhaps a merchant ship ran aground on the rocks out there and it belonged to one of the passengers.
Tu jakiś nieszczęśnik. Ludzka potworność, bardzo fajna nazwa tego punktu interaktywnego.
Humans are renowned for their absurd clothing, but this is simply ridiculous.
Po prostu kosmonauta, który wylądował w tym dziwnym miejscu. Choć nie wiem, jak można tutaj z nieba się dostać.
<laughs> That's it.
Great! Now it's my turn.
Uh, let's try and think of something else for you.
Przyjdzie kolej na Wilbura. Najważniejsza jest deska, która nam może posłużyć jako wiosło chyba.
A wooden board. It's about a metre long and one end runs to a point.
Swoją drogą spójrzmy, tu jest kwas żołądkowy, który powinien wszystko rozpuszczać, a Wilbur pomacał go ręką i nadal ma tę dłoń chyba w całości.
Stomach acid. A whole load of it. It can dissolve a human being in minutes. Oh, and by the smell of it, that's already happened a few times.
Otóż co to? Coś mi tu brzydko pachnie z tym, że Wilbur chyba że ma twardą skórę po prostu. Drewniana beczka, nie? Spójrzmy na ten róg.
I've seen something like that once before. It's a kind of musical instrument. The wild men of the mountains use something like that.
Tego nie wiem, nie miałem przyjemności z żadnym dzikim człowiekiem gór.
That's something gnomy. That means that it's dangerous and highly unlikely that it'll have any useful purpose at all.
Czyli jeśli gnomie, to znaczy niebezpieczne, tak?
I'm not touching anything that's been built by a gnome.
Widać, że Iwo nie ma jednak zaufania do Wilbura. Dobra. Teraz znów wracamy, aby dać tę deskę Wilburowi i aby on użył jej jako wiosła. To jest no dość, dość taka, taka sympatyczna sprawa, że musimy sobie pomagać, że bohaterowie muszą sobie pomagać. W tej konkretnej sytuacji, w tym konkretnym rozdziale, no i generalnie w grze
Here, take it.
Thanks.
fajnie współpracują ze sobą. Teraz znów będziemy Wilburem. No, śmiało Wilbur, chwytaj za wiosło i przeprawiaj się na drugą stronę. Tam było coś gnomiego.
There's no longer room for Ivo in the barrel, but I should be able to reach the other side with dry feet.
Tak, bo smutno by było patrzeć na Wilbura bez stópek. Tu było coś gnomiego, więc Wilbur na pewno zrobi z tego odpowiedni użytek. Metalowa tuba.
Looks like a giant horn. Maybe the giants made them.
Giganty. Fajna armia w trzeciej części Heroesów, choć oczywiście ulepszona jako tytany, to było, to było coś, jedna z najpotężniejszych armii w całej grze, ale to już takie kompletne oderwanie od tej przygodówkowej rzeczywistości.
My dad gave my mum one of those. You put a slate on this round plate and then carefully lower the needle onto the slate. And then you hear the sound of a needle scratching across the slate. Terrible noise, which is then amplified using that pipe there.
Czyli widać chyba gnomy są bardziej bliscy nam niż elfy.
That thing is too unwieldy for me. I'll only take the scratch loudener.
Dobra, można próbować zadąć w róg. Nic ciekawego się nie dzieje. Wzmacniacz. Wzmacniacz drapania do rogu. W takim razie zamontujmy i spróbujmy raz jeszcze. Ciągle nic się nie dzieje. Wyciągnij skrzynię skarbów ze ściany. No, czy będziemy mieć siłę?
Well, that's too high up for me.
O, nie dość, że jest za wysoko, to chyba jest zbyt mocno w tym... Oj, umocowana, a tutaj szkielet wystaje. To rzeczywiście z wnętrza jakiegoś potwora chyba. Ale jest otwór, który może pomieści Wilbura. Coś tam w środku być może się znajduje ciekawego, więc spójrzmy tam.
Ugh, that stinks. Like, like, you know, something really bad.
No a teraz będzie jedna z najfajniejszych scenek w ogóle w całej grze, z najbardziej humorystycznych nawiązań i takiej autoironii. Tak, będzie tu dużo zabawy takiej konwencją przygodówkową, więc zapraszam.
I'm not climbing into a hole like that. Somebody else can do that.
No, it's okay, Wilbur, you do it.
But, um, don't elves have a better sense of direction?
You're much smaller than me, so you can squeeze your way through a narrow passage.
But I...
Get on with it. You want to be a hero, don't you? I would have leapt at the chance if someone had asked me.
Ah. All right.
I słuchajcie, patrzcie na te napisy u dołu. Przeciśnij się przez otwór, weź krzemień, chociaż my nic nie robimy teraz. Zapal pochodnie, po prostu Wilbur gra sam w przygodówkę. Weź drewnianą pokrywę,
A barrel lid.
drogocenny kamień. Użyj kamienia południowego wiatru na statui nadziei.
Oh, a music puzzle.
Zagadka muzyczna właśnie. Zagraj od tyłu melodię na czaszkowych organach. To odnośnie absurdalnej, właśnie absurdalnego poziomu niektórych zagadek w przygodówkach.
Wow, a ghostly apparition in the mirror.
Rozmawiaj z lustrem.
I need help.
Weź linę.
A strong rope in good condition. Time to head back. But how? Ooh, ah, I get it.
Rzuć kamień na drugą stronę piły, no <laughs> to jest, to jest świetne.
And how was it?
Ah, uh, the usual.
Tak, i to jest idealny komentarz. Jak zwykle, jak zwykle w, przy, w przygodówkach mamy więc taką, takie wyśmiewanie tych abstrakcyjnych zadań w przygodówkach, które wydają się zupełnie bez sensu, taką konwencję znaną bardziej z Wacky Adventures, no ale bardzo to sympatyczne wszystko. Dobra, mamy drewniane wieko, linę i mamy wiosło, więc zatem wracamy tutaj do Iwo. Do Iwo, miałem mówić Iwo, więc będę się tego trzymał. Wracamy do Iwo. Wracam do was po małym cięciu spowodowanym tym, że skończyło mi się miejsce na dysku, a spojrzę jeszcze na meduzy w hełmie.
Hmm, The jelly glowfish looks anything but happy. No wonder. Stomach acid is not the preferred habitat for jelly glowfish.
I teraz czeka na nas em, nie lada zadanie, bowiem będziemy musieli się dostać dwójką naszych bohaterów, zarówno Wilburem, jak i Iwo, tutaj na drugą stronę do tej skrzyni, którą widzieliśmy. No i co, mamy wiosło, mamy też drewniane wieko, którym można zakryć skrzynię, więc spróbujmy to zrobić.
Look what I found, Ivo.
Oh, I've got an idea. Crawl into the barrel, will you?
Uh, okay. Are you sure this is safe?
Ja nie jestem pewien, bo beczka może mieć dziury w środku.
Oh! <sighs> Never again.
At least we're both on this side now.
Tak, ale kwas żołądkowy rozpuściłby człowieka czy gnoma w kilka minut, a to było kilka sekund, więc może nawet jeśli są dziury, to może lekki tylko uszczerbek na zdrowie odniósł Wilbur, poniósł Wilbur. No i może teraz Iwo uda się wyciągnąć tę skrzynię, która znajduje się w żołądku, w każdym razie we wnętrznościach tego dziwnego potwora.
The chest seems to be blocking this hole in the wall. Perhaps it's being sucked in tight. I can't get it out. It's been sucked in tight.
Nawet Iwo nie da rady, więc musimy znów korzystać z dobrodziejstw naszego ekwipunku. Co tam ma Wilbur u siebie? Linę, więc może linę niech przywiąże do skrzyni, o ile dosięgnie.
I can't reach.
Nie dosięgnie, więc linę dajemy Iwo i Iwo niech zrobi swoje.
There you are.
Thanks.
Tak. Musimy się tak przełączać po parę razy między bohaterami, ale ta ich współpraca, jak już zresztą chyba mówiłem, jest bardzo sympatyczna. No i dzięki temu ten poziom trudności jest trochę wyższy, bo inaczej gra byłaby chyba zbyt łatwa, według mnie.
I'll tie the rope to the handle.
Zresztą nie jest to żadna nowość w przygodówkach, bo ostatnio coraz częściej właśnie mamy współpracę dwójki, czy nawet większej ilości bohaterów, którzy muszą się wzajemnie wymieniać przedmiotami. No i musimy kombinować, kto jaką rzecz, jaką czynność ma wykonać. I to jest fajne.
Let's try.
Okay. Yoo-hoo!
Appears that we've done our big friend a big favour with this.
Tak, to to żyje, bo odetchnęło. Ale jak się z tym czymś porozumieć? Może zanim będziemy gadać, to, to przejdziemy do konkretów, do przeszukiwania tej skrzyni, bo najważniejsze, żeby wyciągnąć z niej te dobrodziejstwa wszystkie.
A beautifully worked chest. Looks solid. The chest won't be that easy to unlock. We'll need to break it open. Perhaps we could freeze it and...
<laughs>
It doesn't always have to be so complicated.
Właśnie. To nie jest taka typowa przygodówka, jakby się mogło
I can't get it open.
Mm-hmm.
wydawać.
Looks like a complicated lock. I suggest that we ask Captain Bonnet. Perhaps he can deal with it.
I'm sure he can. But first we have to get out of here.
Bo w przygodówkach niemal zawsze wszystko musi być nadmiernie skomplikowane. Tu akurat w tym wypadku tak nie było, choć w środku jednak znajduje się mniejsza skrzynka, może zawierająca ten artefakt szukany przez nas. Już z wielce skomplikowanym zamkiem, no ale nic dziwnego, w końcu wielki artefakt musi być jakoś zabezpieczony, skoro daje władzę nad światem. Można nim zmieniać losy świata. Dobra. Ym... No, wypadałoby to chyba zabrać. Myślę.
Hmm, there's something else in the box. This thing will make your voice much louder. Shame, because most mortal beings speak unbearably loud as it is, even without one of these things.
O, czyli kolejny wzmacniacz, nie, ale tubę już weźmie, weźmie Wilbur, bo on się zna lepiej na takich rzeczach.
There's something else inside. Grandad once woke me up with something like that for a whole week. He had his mind set on making a combat swimmer out of me and yelled at me every morning with it.
No niestety moi dziadkowie już nie żyją, w każdym razie no bardzo oryginalny jest dziadek Wilbura. No ale nie wiem, czy chciałbym mieć takiego dziadka, chyba jednak nie. Życie może byłoby ciekawsze, <laughs> ale też bardziej problematyczne. Myślę, że jest jednak zbyt ekscentryczny. Przynajmniej jak na mnie, takiego spokojnego człowieka.
No i teraz dostaliśmy taki dziwny, bardzo osobliwy róg, składający się z trzech różnych instrumentów, wzmacniaczy. Teraz spróbujemy w niego zadąć i może tym razem przyniesie to wreszcie jakiś efekt.
What are you doing there?
Maybe I can communicate with the monster.
That's never gonna work. We're surrounded by tons of flesh and blubber.
Yes, but the sound of the horn is amplified, then re-amplified until it's about mm, a thousand times as loud in the end.
Physical humbug. Obviously.
Mm, I must have eaten something bad.
Did you hear that? It can talk. Hello?
Hmm. Who's there?
Tu jest bardzo sympatyczny dialog, dlatego y, spróbuję pokazać wam wszystkie opcje dialogowe.
Me.
Who is me?
No, wracamy do punktu wyjścia.
I'm a god.
And what do you want?
You must let us out of here, right now.
Out where?
Out of your belly.
There are gods in my belly?
Yes, powerful gods.
Then it shall be no problem for you to get out of my belly.
Well, we, um...
Who are you really?
Nie uwierzył w to, bo rzeczywiście gdybyśmy mieli boskie moce, to byśmy mogli się stąd wydostać. Przypomniałem sobie jeden z paradoksów, który a, niby podważa to, że Bóg jest wszechmogący, ale no, paradoksy są czymś, co samo w sobie jest sprzeczne, więc no, tu nie można akurat mówić o podważaniu. No, chodzi o to, że skoro Bóg jest wszechmogący, to powinien, to dlaczego nie potrafi stworzyć takiego kamienia, którego sam nie mógłby, nie potrafiłby unieść? No ale jak mówię, tu jest wewnętrzna sprzeczność, dlatego to żaden akurat argument. Ale przypomniało mi się to.
I'm a god.
And what do you want?
You should sacrifice something to me.
Why should I?
Because I am all-knowing and all-powerful.
Why should a sacrifice from me mean anything if you're omnipotent?
Because, uh, uh, then I will be assured that you really adore me.
You're omniscient, you already know.
Um, well, um...
Who are you really?
Bardzo myślący potwór, który nas połknął, właściwie nie połknął, ale w którego wnętrznościach żołądku się znajdujemy. Bardzo inteligentny i znów zagiął Wilbura. Jesteśmy twoim sumieniem.
I'm your, um, conscience.
That can't be right. I'm a monster without a conscience.
Then, hmm, maybe I'm your stomach.
My stomach can speak? What do you want?
No, w to uwierzył chyba. Jestem głodny.
I, I want more to eat. Lots more to eat.
That makes two of us. But since they've stopped sacrificing fish people, there's been very little to eat.
You could leave here and trample whole cities to dust.
Wilbur!
But he's hungry.
I can't get out of here. I've been trapped in this cave for thousands of years. Why don't you know that? You were here the whole time, grumbling. Who are you really?
No jestem twoim sumieniem, powtarzam ci to.
I'm your... Uh,
That can't be right.
then...
My stomach?
Tutaj trochę przyspieszam, bo chciałem wykorzystać opcję dialogową oczy chcę oczu.
I want to see something of the world too. I want eyes.
That won't be so readily possible. And anyway, what is there to see in this cave? The same old walls for thousands of years.
You are a thousand years old.
You should know that. You were with me down here the whole time and were grumbling. Who are you really?
Swoją drogą wcześniej trochę Wilbur przegiął z tym, że mógłby obracać całe miasta w gruz. Ale wyobraźnię ma jednak bujną. No i teraz wybierzemy właściwą opcję dialogową. Mogłem już na samym początku, ale to jest zabawne te wszystkie y, dyskusje, więc chciałem wam pokazać też właśnie je.
We're two adventurers trapped in your stomach.
Really? I'm sorry.
Would you let us out?
No, I don't get my hands on food very often.
But there's no meat on us at all. I was as thin as a toothpick, and I weigh less than a sheep.
Znów ta owca.
Better than nothing.
Come on! We pried that chest from that gap in your stomach.
Which chest?
The chest that was plugging up the hole. It looked painful.
Hmm. I don't know what you did, but I'm feeling better than I have in a hundred years. Thank you.
So will you let us go?
All right then. But perhaps you could lure a few ships here, or a whale or two.
Um, we'll see. Goodbye. I thought that monster was really nice. Perhaps we really could send a ship or two.
Też tak myślę.
You are sometimes so strange.
But if we...
Najlepiej z Munkusem statek.
What the?
Surprise, my pretty one!
<gasps> But... But... Captain Nate!
Have you been working with them all this time?
Oh, no, my dear. It's just that I happen to know which buttons to press with people like our human friend.
What did he promise you?
Our lives, mine in particular, and the treasure. All of it, except for one item which he wants to select.
I can imagine. Wilbur, don't hand over the artifact of divine fate, understood?
Understood.
The... The artifact of divine fate. Unlimited power.
Go away! I'm... I'm a mighty battle mage.
<laughs> Sure you are.
Nate, you can't allow this to happen.
He'll focus on his own affairs. That's what you should have done, too. Uh-uh. You... Ah!
Take the artifact to safety. Run!
No! Ah!